Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, moi drodzy, Formuły 1. Tak więc dzisiaj rozpoczynamy Grand Prix Austrii. Tak więc mam nadzieję, że będzie tutaj bardzo dobry wynik, bo sesja kwalifikacyjna wyszła znakomicie. Przed nami jest nie kto inny jak Bottas, Vettel i oczywiście Lewis Hamilton. Rosberg jest, moi drodzy, z tyłu. No i zobaczmy, Ricciardo jeszcze z tyłu, ależ pięknie wystartował zawodnik oczywiście. Tutaj widzimy kolejny i kolejny uślizg, ależ tutaj błąd Sebastian Vettel niesamowicie agresywnie. Niesamowicie agresywnie, mam nadzieję, że będziemy w stanie go doścignąć. Ależ powiedziałbym nawet, że troszeczkę zbyt agresywnie Sebastian Vettel. No, chciałoby się tutaj Sebastiana Vettela teraz dogonić i wyprzedzić. I mam nadzieję, że tak właśnie się stanie, choć to jest niezwykle, niezwykle trudne, abym ja tutaj mógł dogonić Ferrari czy też Mercedesa. Będzie to niezwykle, niezwykle wymagające. Sebastian Vettel, druga pozycja, moi drodzy, to jest naprawdę dobry start Sebastiana Vettela, aczkolwiek na pewno słabszy niż nasz start, który tutaj Sebastian Vettel troszeczkę zniszczył. Na koniec wyścigu zobaczymy sobie, jak ten start wyglądał przede wszystkim, jak tutaj Sebastian Vettel wjechał w nas, bo w sumie nie można tego inaczej nazwać. Zobaczcie, jesteśmy dosyć blisko Sebastiana Vettela, tego paliwa nie jest zbyt powiedziałbym dużo, więc trzeba by było go troszeczkę pooszczędzać. Prawy zakręt, Sebastian Vettel, tutaj widzimy, że no, ślizga się niemiecki zawodnik. Mam nadzieję, że będzie ślizgał się jeszcze przynajmniej przez kilka najbliższych okrążeń. Zobaczmy, doścignęliśmy Sebastiana Vettela i uda się go chyba wyprzedzić, chociaż tutaj Sebastian Vettel jednak troszeczkę lepsza prędkość na wyjściu z tyłu jest nie kto inny jak Valtteri Bottas, moi drodzy. Sebastian Vettel, atakujemy, tutaj przyciśnijmy Sebastiana do bandy i, no w sumie nie do bandy, tylko do wierzchołka zakrętu, udało się i Bottas jeszcze wskakuje na pozycję numer 3, więc my na drugiej pozycji gonimy Lewisa Hamiltona. To będzie niezwykle, niezwykle wymagający wyścig. Pamiętam, że zawsze kiedy jeździliśmy tutaj właśnie na torze w Austrii, było to niezwykle, niezwykle trudne i wymagające, dlatego też trzeba się bardzo, bardzo mocno o to wszystko tutaj starać. Coś tam z tyłu się wydarzyło, ja chciałbym oczywiście to zobaczyć. Zobaczmy, jest tutaj Ferrari, widzimy tutaj jeszcze Nico Rosberg. Bardzo, bardzo wolno jadą zawodnicy, oni chyba wjeżdżają do alei serwisowej. Tak mi się przynajmniej... Tak jest, już zmieniają te opony. To jest niesamowite, tak szybko zmienić opony. No w sumie widzimy, że no chyba dwa pit stopy się tutaj szykują, więc trzeba będzie na pewno dosyć no, mieć agresywną strategię. Zobaczmy, paliwo standardowe, boks na siódmym kółku. Nie wiem, czemu ci zawodnicy wjeżdżają już do alei serwisowej, ale no może to jest jakaś całkowicie inna taktyka, niżeli my tą taktykę mamy. Grosjean prowadzi w wyścigu, czyli w sumie Lewis też zjechał, nie spodziewałem się kompletnie tego. Zobaczmy, z tyłu jest Nico Rosberg. Czy Nico Rosberg będzie chciał? Tak jest, Nico Rosberg atakuje. Czy mu się ta sztuka uda? Jest Rosberg przed nami, niestety. Więc Nico Rosberg wykorzystuje swoją okazję, dużo szybszy, dużo, moi drodzy, szybszy jednak bolid Mercedesa pozwala Nico Rosbergowi tutaj wykorzystać swoją szansę i przede wszystkim wyprzedzić nas. Jest Ricciardo, jest Daniel Ricciardo, który no nie wiem, czy on będzie wjeżdżał, chyba jednak nie będzie jeszcze wjeżdżał do alei serwisowej. A tam w sumie nie mam pojęcia, czemu zjechali tamci zawodnicy, to jest przedziwna sytuacja. Zobaczmy, jest Ricciardo, najlepszy czas okrążenia Nico Rosberga. Wypychamy Ricciardo i pozycja jest utrzymana, pozycja numer 2. Raczej wątpię, aby taki zawodnik jak Lewis czy Vettel, którzy zjechali już podczas trzeciego kółka, aby oni byli w stanie utrzymać, moi drodzy, tempo wyścigu do samego końca. Raczej jest to mało prawdopodobne. Czwarte okrążenie, moi drodzy, więc tutaj nie wiem, czy czasami właśnie dwóch pit stopów nie będzie. Zużycie opon jest niezwykle, niezwykle duże. Odjeżdża nam już Nico Rosberg, bardzo blisko jest Ricciardo. To jest ciężki wyścig i tutaj wyścig przede wszystkim, który będzie opiewał się na dobrej taktyce, to na pewno. Mam nadzieję, że mimo wszystko będziemy w stanie tutaj tą dobrą taktykę wykorzystać i że będziemy w stanie przede wszystkim powalczyć z Danielem Ricciardo o pozycję. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Ricciardo jest z tyłu, czai się niesamowicie. No i zobaczymy, na jakiej pozycji będzie Ricciardo podczas kolejnego okrążenia. Czy nas zdoła wyprzedzić? To byłoby no niezbyt, niezbyt dla nas dobre. Prawy zakręt, Ricciardo z tyłu, no bardzo w sumie tak agresywnie, aczkolwiek widzimy, że Ricciardo bardzo szeroko pojechał i to także jest jego no, złą informacją. Lewis oczywiście będzie teraz gonił, będzie podążał za nami jak cień. Miejmy nadzieję, że tutaj jednak Lewis nie będzie w stanie no, doścignąć nas jakoś <laughs> bardzo, bardzo blisko, aczkolwiek on tutaj będzie jechał na pewno większą ilość okrążeń teraz i dopiero potem zjedzie pod koniec gdzieś 13, może 14 kółko, może 15 nawet po wymianę opon na opony super miękkie.
Taka chyba taktyka jest, bo no chyba, że przejadą na oponach, tych miękkich do końca wyścigu, chociaż jest to mało prawdopodobne, aby przejechać około 15 kółek. To jest nawet, powiedziałbym, nierealne, choć jak wiecie doskonale z komputerem różnie to bywa, przeróżnie to bywa, różnie to jest i tutaj trzeba liczyć się w sumie ze wszystkim, więc zobaczmy, jest Rosberg daleko z przodu, jest i tutaj widzimy Ricciardo, pozycja numer 3. Ricciardo będzie nas chciał oczywiście wyprzedzić, ale Ricciardo popełnia ten sam błąd, to jest błąd, który Ricciardo niestety no tutaj robi za każdym razem, czyli no jednak boi się zaatakować. Pastor jest trzeci, zobaczmy, wyprzedza Ricciardo. Co się dzieje w tym wyścigu? Jest 20 kierowców w stawce, więc wszyscy jeszcze jadą i Pastor będzie tutaj blokował, mam nadzieję, zawodnika, który no jest zawodnikiem sporo szybszym. Przede wszystkim ma dużo lepszy bolid, to na pewno. Pastor będzie utrzymywał, mam nadzieję, cały czas tą w miarę bezpieczną przewagę, abyśmy mogli tutaj być bardzo wysoko. No gdyby Pastor był trzeci, ja drugi, byłby to niesamowity wyścig, chociaż wątpię, aby taka sytuacja miała raczej miejsce. A i tutaj uślizg, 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 moi drodzy, jest i z tyłu Maldonado. Mam nadzieję, że nie będzie atakował aż tak agresywnie. Zobaczmy. Oj, tutaj kontakt z Pastorem, co tu się wyprawia? Co tu się wyprawia, moi drodzy? O Jezus! O Matko Boska, co tutaj się wydarzyło, moi drodzy? Co tutaj się wydarzyło? Zobaczmy tą sytuację jeszcze raz. Nie wiem, czy tutaj była moja wina, znaczy oczywiście wyjechałem i to nie powinno mieć miejsca, aczkolwiek ja chciałbym ten wyścig jednak ukończyć, moi drodzy. Cofnijmy to do momentu, kiedy byliśmy w tej sytuacji. Chciałbym mimo wszystko ten wyścig ukończyć dla was, żeby nie było, że znowu coś się wydarzyło. Więc użyję powtórki po raz chyba pierwszy w sumie tak w takiej rozgrywce, można by powiedzieć. Więc chciałbym tej powtórki oczywiście użyć. Zrobimy to całkowicie inaczej i pojedziemy po prostu jeszcze jedno okrążenie, moi drodzy. Tak więc Grosjean, widzimy, jest Rosberg w alei serwisowej. No coś nieprawdopodobnego, co tam się wydarzyło. Powiem tak, powinno być tak, że jedziemy i tutaj nic nie zmieniamy, tak powinno się to wszystko wydarzyć, aczkolwiek no wiecie jak jest. Chciałbym, aby ten wyścig został przeze mnie ukończony. Zobaczmy, blokujemy Pastora Maldonado, moi drodzy. No i tutaj Pastor Maldonado musi przez nas być wyprzedzony. Coś się dzieje z Pastorem chyba, zobaczmy, chyba że miał tutaj informację, żeby oddać pozycję. Jest Ricardo jednak przed nami. Co się dzieje z Pastorem? Chciałbym to zobaczyć, bo chyba tam ewidentnie doszło do jakiegoś tam problemu z Pastorem Maldonado. Zobaczmy. Nie, chociaż tutaj jedzie. Są jakieś problemy chyba z bolidem, tak mi się wydaje przynajmniej. Jedziemy, moi drodzy, dalej, wjeżdżamy do pit stopu i to jest oczywiście opony. Opony teraz będą opony twarde, jak najbardziej. Więc tutaj na pewno te opony, no to i tak już opony, które wytrzymały niesamowitą ilość czasu. Zobaczmy, co się tam z tyłu znowu wydarzyło. Tam na pewno coś się wydarzyło. Zobaczcie, zobaczcie tutaj i widzimy, że ktoś tutaj chyba dokładnie tak i jest jednak tutaj uszkodzenie samochodu Pastora Maldonado, a to jest, moi drodzy, Rosberg, który stracił przednie skrzydło i to jest duży problem Nico Rosberga, więc to jest rywal, który nie będzie raczej nam tutaj oczywiście już zagrażał, ponieważ on także wjedzie do alei serwisowej. My wjeżdżamy do boksów i zobaczmy, kto wjeżdża za nami. Wjeżdża z tyłu chyba Hülkenberg. Nie, jednak nie, jednak nie. Czy wjedzie, moi drodzy, czy wjedzie tutaj, wjeżdża jakiś zawodnik Red Bulla. My także wjeżdżamy. Opony oczywiście zmieniamy. 10 kółek na tych oponach musimy przejechać. Szósta pozycja, 17 kierowców w stawce. Niesamowity wyścig, niezwykle ciekawa, ciekawa rozgrywka, naprawdę. Siódma pozycja i teraz na której pozycji będziemy w stanie dojechać w tym wyścigu? Oto jest pytanie. Zobaczmy sobie, mamy paliwa tyle, dajmy sobie oczywiście wzbogaconą mieszankę. Myślę, że to będzie dobra opcja. No i zobaczmy, jak będziemy w stanie tutaj pojechać tą drugą część wyścigu. Mam nadzieję, że będzie dobrze, aczkolwiek fajniej byłoby, gdybyśmy tutaj byli w stanie powalczyć o podium, o pierwsze podium w tym sezonie. Moi drodzy, kolejny sezon, jaki rozegram, jeżeli rozegram w ogóle sezon kolejny, będzie to sezon w Red Bull Racing. W ogóle myślałem nad tym, czy by nie rzucić tej kariery i nie rozegrać właśnie w Red Bullu jakiegoś sezonu. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wszystko wyglądać. W sumie powinienem dokończyć ten sezon i dopiero rozpocząć kolejny. Ale jednak mimo wszystko chciałbym tutaj no, móc tutaj pokazać Wam, jak wygląda kariera tym zespołem. Ładnie ten zespół się prezentuje. Kolejne uszkodzenia, kolejne uszkodzenia, moi drodzy. Tak to właśnie wszystko wygląda. Na której pozycji my będziemy? Oto jest pytanie. Jest prawy zakręt, wjeżdżamy tutaj i zobaczmy, czy będzie pozycja. Jest pozycja przed Ricciardo, moi drodzy, czwarta pozycja. <clears throat> A z przodu kolejni zawodnicy, którzy na pewno będą musieli jeszcze wjechać do alei serwisowej. To jest bardzo, bardzo dobra informacja. Tego paliwa może nie ma jakoś bardzo dużo, <clears throat> aczkolwiek wystarczy nam na pewno do końca wyścigu i tutaj będziemy musieli tylko obserwować, ile jeszcze tego paliwa mamy w zbiorniku. Uszkodzeń jak na razie żadnych nie ma. Oczywiście ten wypadek, który był spowodowany, no i jasne, to była moja wina, powinienem był poczekać i posprawdzać, ale chciałem wjechać szybko do alei serwisowej. Ten wyścig wtedy potoczyłby się troszeczkę inaczej, aczkolwiek no tak to wszystko wyszło, no i trudno. Jedziemy dalej, moi drodzy. Chciałbym rozegrać całe Grand Prix. Chciałbym, aby tutaj jednak przyszła sytuacja, że ja walczę o jakieś tam dobre, dobre pozycje, dobre lokaty. To będzie dla mnie niezwykle, niezwykle istotne. Burza za oknem, moi drodzy, a ja jadę w Formule 1. To jest bardzo, bardzo miłe, że mogę rozgrywać kolejne, kolejne wyścigi. Ostatnio po prostu nie było na to zwyczajnie w świecie czasu. Jesteśmy na pierwszym miejscu, 16 kierowców w stawce. Rosberg chyba także odpuścił. Rosberg chyba także nie jedzie w tym wyścigu po tym mocnym uszkodzeniu samochodu, które spowodował Pastor, kiedy to oczywiście jego samochód był jakoś uszkodzony i on tam podjechał pod Rosberga. To było ewidentnie, ewidentnie widać. Musimy utrzymywać tą pozycję, musimy starać się pojechać po prostu jak najlepiej, jak najszybciej, utrzymywać tą lokatę pierwszą, bo to jest cel tego wyścigu i stanąć na podium w tym wyścigu byłoby czymś cudownym. Oczywiście zwycięstwo w Monako byłoby spełnieniem marzeń, ale to myślę, że dopiero będziemy w stanie to zrobić w kolejnym sezonie, w kolejnym zespole, jakim będzie, albo właśnie najbardziej prawdopodobne jest, że będzie to Daniel Ricciardo, czyli Red Bull. Myślałem także o Lewisie. W sumie nie jeździłem Lewisem jeszcze w karierze ani razu. Fajniej byłoby też zobaczyć Williamsa, aczkolwiek tym Williamsem już jeździłem cały sezon, więc także to jest chyba zły pomysł. Tak więc albo Ricciardo, albo Lewis. I tutaj przede wszystkim będę chciał, no nie wiem, zobaczymy, może zrobimy jakąś ankietę, abyście mogli wy zdecydować. Nie wiem, pojeżdżę sobie Mercedesem, pojeżdżę sobie Danielem Ricciardo tutaj w formule. Ten Red Bull ogólnie wygląda naprawdę bardzo ładnie, muszę przyznać. Mercedesem nie jeździłem zbyt dużo, ale No ale w sumie Mercedes to Mercedes, najlepszy bolid w tej grze. Najlepiej się nim jeździ i to trzeba po prostu przyznać. Moi drodzy, 12 kółko rozpoczniemy za dosłownie kilka chwil. Jesteśmy na pozycji numer 1, więc tutaj no mamy okazję stanąć na najwyższym stopniu podium, choć wiem, że będzie to niezwykle, niezwykle trudne i przede wszystkim wymagające. Opony myślę, że dotrwamy do końca, aczkolwiek no tutaj jest i widzimy Ricciardo przed nami. Nie popełniłem tego samego błędu co ostatnio. Jest system DRS, więc możemy z niego oczywiście skorzystać i z niego oczywiście skorzystamy. Więc tutaj Daniel Ricciardo no popełnia kolejny błąd. Zobaczcie, co on wyprawia. Co tu się dzieje z Ricciardo? Chciałbym to zobaczyć. Zobaczmy, jak on tutaj jedzie. Widzimy Red Bulla, bardzo ładnie wyglądający ten bolid, naprawdę bardzo mi się podoba. Wyprzedzamy tutaj zawodnika Red Bulla. No i zobaczcie, on po prostu strasznie opóźnia hamowanie. My wjeżdżamy idealnie. Chciałbym zobaczyć, czy jest jeszcze jakiś zawodnik. Jest, a jest jednak Nico Rosberg. Jest Nico Rosberg. Jest jeszcze Pastor. Wow, nie wiedziałem, że on w ogóle jedzie. Tutaj widzimy, mamy McLarena, ale to nas mało interesuje. Dobrze, tak to wszystko wygląda. Bardzo, bardzo się cieszę, że jedzie Pastor. Nie wiem na jakiej pozycji, aczkolwiek widzimy, że Ricciardo, jesteśmy na pierwszej pozycji, Ricciardo jest drugi. No i na pewno tutaj zawodnicy będą jeszcze z Ricciardo walczyć. Hülkenberg traci do niego bardzo mało, więc miejmy nadzieję, że on tam będzie w stanie tego zawodnika jeszcze może dogonić, wyprzedzić, wiecie, powalczyć z nim o pozycję, o najlepsze pozycje, tak więc no tutaj widzimy, że Force India trochę w poprzednim wyścigu także zawalczyła, w tym także nie jest najgorzej, jest trzecia pozycja, to jest naprawdę znakomita pozycja. W Monako było bardzo dobrze, tam chyba byli w pierwszej dziesiątce zawodnicy właśnie Force Indii. A my tutaj, moi drodzy, walczymy o pierwszą lokatę, o pierwsze zwycięstwo w tym sezonie. Walczymy z Ricciardo, który no, jest zawodnikiem bardzo szybkim, bardzo szybkim, bardzo dobrym i przede wszystkim będziemy tutaj z nim chcieli walczyć o tą pierwszą pozycję. Mam nadzieję, że się to uda, ależ tutaj było niebezpiecznie, podbiło niesamowicie bolid. Zobaczmy, jest z tyłu Ricciardo i tutaj na pewno Ricciardo będzie chciał nas zaatakować. Mam nadzieję, że nie będzie to teraz, że będziemy w stanie z Ricciardo walczyć. Zobaczmy, jest standardowa mieszanka. Dajmy sobie na mieszankę bogatą. Mam nadzieję, że tutaj będziemy w stanie dobrze wyjechać z tego zakrętu. Uszkodzenia opony, moi drodzy, nie wiem, czy one wytrzymają, czy nie będę musiał jeszcze raz zjechać do alei serwisowej. Nie mam kompletnie co do tego wątpliwości, że te opony będzie bardzo ciężko utrzymać w tym stanie do końca tego wyścigu, więc tutaj na pewno nie będzie łatwo, ale może się jakoś tam uda, może się jakoś tam uda to zrobić. Zobaczymy.
No i zobaczcie, kolejny lewy zakręt przed nami. A tutaj bardzo ciężka sekcja tych zakrętów, niezwykle, niezwykle wymagających zakrętów przede wszystkim. Zakrętów, które no, są zakrętami niezwykle, niezwykle trudnymi i tutaj widzimy, że Ricciardo jednak sobie nie radzi. No nie radzi sobie ewidentnie. Ma problemy z wyprzedzeniem zawodnika teamu Renault, co wydawać by się mogło, że jest to bardzo dziwne, aczkolwiek tak to właśnie wygląda, widzimy w tym wyścigu. No i cóż mogę powiedzieć, bardzo, bardzo dobrze prezentuje się Romain Grosjean w tym wyścigu, pokazuje naprawdę wielką klasę. Zawodnik, który w tym sezonie ogólnie Formuły 1 uczęszcza już w innym zespole, jeździ po torach Formuły 1 w zespole Haas F1 Team, więc zespół, jeden chyba taki ciekawszy zespół, może teraz nie idzie im najlepiej, ale pierwsze wyścigi były mega, mega fascynujące i naprawdę te wyścigi, no, można było się tym zespołem po prostu zachwycić. Romain Grosjean przeważnie zawsze był w pierwszej dziesiątce, był bardzo wysoko, nawet w klasyfikacji generalnej, więc tutaj no, wielkie brawa dla tego zespołu, że osiągnął tak dużo, w sumie wchodząc tak naprawdę, można by powiedzieć, do formuły, więc tutaj wielkie, wielkie brawa dla tego zespołu, dla Grosjeana, który myślę, że dobrym krokiem było opuszczenie zespołu Renault i że przede wszystkim tutaj w tym zespole tak, a nie inaczej się spisuje. Zobaczmy, jest atak tutaj Ricciardo. No, Ricciardo będzie na pewno atakował, ale chyba ta sztuka mu się po raz kolejny nie uda. Zobaczmy, Nico Hülkenberg będzie chyba wyprzedzał Ricciardo po raz kolejny. Duży, duży błąd. Bogata mieszanka. Chciałbym zobaczyć teraz, ile tego paliwa jeszcze mamy. To jest ważna informacja. 35. Możemy przełączyć sobie na standardową. Ricciardo jest drugi, Hülkenberg jest Rosberg najlepszy czas okrążenia, więc tutaj bardzo ładnie jedzie Nico Rosberg. Temperatura opon coraz wyższa, więc trzeba będzie po prostu coraz mocniej, coraz mocniej uważać, moi drodzy. No i tutaj przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że tor, który zawsze przyprawiał mi wiele problemów i dzisiaj też było tych problemów bardzo dużo, zazwyczaj jakiś wypadek i dzisiaj też on był, ale pozwoliłem sobie zrobić to, co zrobiłem. Mam nadzieję, że nie będziecie mieć o to pretensji, jakichś tam większych zastrzeżeń. Chciałem po prostu ten wyścig ukończyć, a wiem, że ten wyścig jest do ogrania i to całkiem, całkiem dobrze, więc mam nadzieję, że będę w stanie tutaj po prostu powalczyć o najwyższe stopnie podium. Pierwsza trójka to był mój cel na ten wyścig i mam nadzieję, że uda mi się tutaj to wykorzystać. Tak więc, moi drodzy, jesteśmy naprawdę w bardzo dobrej sytuacji. Prowadzimy. Tego paliwa jest jeszcze w miarę dużo. Bogata mieszanka. Zobaczmy, gdzie będzie tutaj Ricciardo. Mam nadzieję, że nie będzie w stanie mnie teraz wyprzedzić. To byłoby co najmniej nie na miejscu. Chociaż w tym miejscu często zdarza się, że zawodnicy wyprzedzają siebie nawzajem. Tutaj mam nadzieję, że się nigdzie tam nie wciśnie pod łokieć Ricciardo. Byłoby to nieprzyjemne i na pewno ja już nie byłbym w stanie po prostu tego doścignąć na tych oponach. Byłoby to praktycznie, praktycznie niemożliwe. Zobaczmy, atakuje Ricciardo, no tutaj na pewno będzie chciał zaatakować, ale chyba ta sztuka mu się nie uda, moi drodzy. Duży błąd Ricciardo i tutaj będzie jeszcze Hülkenberg na pewno z nim chciał powalczyć. Zobaczmy, jak to wyglądało na powtórce, bo to jest dobra okazja. Zobaczmy, jest Renault delikatnie przyblokowany Ricciardo. No tutaj Ricciardo odpuszcza, tak, Ricciardo za szeroko w ogóle pojechał. Bardzo, bardzo słabo mu to po prostu wyszło. No i my tutaj widzimy, że jesteśmy przed Ricciardo. Dosyć bezpieczna przewaga, aczkolwiek trzeba mieć się cały czas na baczności. Prawy zakręt, wyjeżdżamy na prostą i zobaczmy, gdzie jest Ricciardo. Ricciardo tutaj widzimy będzie atakowany chyba z tyłu przez Hülkenberga. Bogata mieszanka jest póki co całkiem, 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 całkiem dobrze. Wyjeżdżamy troszeczkę za szeroko. Czyżby to były błędy? Mam nadzieję, że nie, które nie odbiorą nam tego zwycięstwa. Opony niezwykle zniszczone, trzeba uważać. Przed nami półtora ostatniego okrążenia, więc tutaj trzeba dohamować troszeczkę, troszeczkę wcześniej. Jest Ricciardo, walczy cały czas z nim Hülkenberg. To jest bardzo dobra informacja, ponieważ ten czas nam się oczywiście bardzo mocno, bardzo mocno przyda. No i tutaj w sumie opon już praktycznie w ogóle nie ma. No więc będziemy musieli się mocno, mocno starać, aby nas tutaj Ricciardo nie był w stanie wyprzedzić. Mam nadzieję, że tak właśnie będzie, że nie będzie w stanie, aczkolwiek tutaj jest ta prosta, jest system DRS, jest żółta, żółta, żółta flaga, jest już zielona flaga, więc tutaj jest i Ricciardo. No zobaczymy, czy tutaj Ricciardo będzie w stanie cokolwiek zrobić. Chyba jednak, moi drodzy, nie. Tego paliwa mamy na tyle, że myślę, że powinno się udać. Verstappen drugi. To jest niesamowita historia. Prawy zakręt, moi drodzy, musimy wyjechać z tego sektora jak tylko najszybciej się będzie dało. Standardowa mieszanka paliwa, opony są niezwykle zniszczone, mamy przewagę, więc musimy ją tylko utrzymać. Musimy ją tylko utrzymać i tutaj nie poddać się, moi drodzy. Opony nie istnieją, w ogóle nie trzymają, bardzo ciężko się tutaj Na tych oponach już teraz po prostu jedzie. Lewy zakręt, zobaczmy, jest Ricciardo jednak drugi, więc poradził sobie z młodziutkim 18-letnim zawodnikiem. No i mam nadzieję, że utrzymamy tutaj pierwszą pozycję, że nie stracimy tej pierwszej pozycji na ostatnim w sumie zakręcie. Zobaczmy, jest tutaj, widzimy atak jeszcze, ale chyba się ta sztuka już nie uda i jest pozycja, moi drodzy, pierwsza, pozycja pierwsza, jest z czego się cieszyć, wielkie brawa. Fajnie, że w Formule 1 2016 będziemy widzieli swojego zawodnika, swoją własną twarz. To jest bardzo przyjemny, będzie bardzo przyjemny widok i naprawdę fajnie, że coś takiego Codemasters chce wprowadzić.
Impressive performance from the team behind Stone sees Lotus finish on the top step of the podium.
Zobaczmy, na której pozycji jesteśmy. 9. pozycja.
Yes, definitely. It was a brilliant race and one that you can tell the fans really enjoyed.
Myślę, że możemy spokojnie wskoczyć gdzieś na pozycję 8 nawet. Zobaczcie, nawet na pozycję 7 możemy wskoczyć.
After all that excitement, it's time for a lie down, I think.
Tak to właśnie wygląda.
Thanks for joining us and goodbye until the next race.
Ja zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Cześć.